Dzisiaj zagramy bitwę na tysiąc punktów. Jest to scenariusz Meeting Engagement i chodzi w nim głównie o to, żeby złamać armię przeciwnika. Po jednej stronie mamy późny imperialny Rzym. Przedstawię może spokojnie najpierw armię Rzymu. Na prawej flance mamy konnicę, najemna konnica, dwa oddziały rzymskich legionistów, trzy oddziały pomocniczej piechoty.
Najemna Foederaci.
Może zrobię zbliżenie na ładne figurki. Armia złożona głównie z piechoty. Na lewej flance mamy jeszcze jeden oddział rzymskiej ciężkiej jazdy. Z drugiej strony tymczasem mamy armię saską. Na lewej flance mamy trzy oddziały warriorów. Z tyłu wspierają ich elitarne oddziały wojowników. Przed nimi hasają sobie harcownicy uzbrojeni w łuki. Na środku mamy ciężką jazdę i na prawym skrzydle mamy dwa oddziały elitarnej ciężkiej piechoty wojowników i przed nimi też hasają sobie łucznicy. Ogólnie gramy dziś do siedmiu tur i tak jak mówiłem, scenariusz przewiduje złamanie. Gramy do złamania pierwszej z armii.
Foederaci ze względu na zasadę specjalną mogą wykonać jeden ruch przed rozpoczęciem bitwy.
Ja jeszcze może powtórzę, ta jednostka ma taką zasadę specjalną, że może przed rozpoczęciem gry wykonać jeden ruch do przodu. Ok, zanim jeszcze zaczniemy grać, od razu powiem, że każdy gracz otrzymuje przed grą pięć żetonów momentum. Później dzięki tym żetonom można uzyskać przewagę w inicjatywie. W pierwszym darmowym ruchu oddział jazdy rzymskiej podjechał do saskiej piechoty i ostrzelał harcowników Sasów, w wyniku czego Sasi stracili jedną podstawkę. Także pierwszy udany ruch Rzymian. Ok, słuchajcie, pierwsza tura za nami. Na razie armie zbliżyły się do siebie. Na prawym skrzydle lekka jazda rozbiła jeden oddział harcowników, natomiast sama otrzymała ranę i nie wydarzyło się na razie jeszcze nic specjalnego. Jak widać tutaj ta lekka jazda próbuje już flankować armię Sasów z prawej strony.
Jazda, ciężka jazda rzymska na razie zostaje w odwodzie. I do zobaczenia w następnej turze. Ok, tura druga. Dwie armie mocno zbliżyły się do siebie. W wyniku ostrzału Sasi stracili całą linię harcowników, która rozpieszła się i uciekła z pola bitwy. Na prawej flance jazda, lekka jazda rzymska próbowała ostrzelać saską piechotę, ale bez większego efektu. Cała rzymska linia sformowała się w shield wall i oczekuje natarcia Sasów. Ok, w drugiej turze doszło do, do dość niespodziewanej sytuacji. Jeden z warbandów wybił się do przodu i zaatakował linię Rzymian. Reszta piechoty została w odwodzie. Na prawym skrzydle Sebastiana, który dowodzi Sasami, również dwa warbandy wyrwały się do ataku i zaatakowały rzymską piechotę pomocniczą. Do pomocy piechocie włączyła się rzymska ciężka jazda, która postanowiła wesprzeć ich w walce. Na lewym skrzydle Sebastiana jeden z warbandów wojowników został zaatakowany przez lekką rzymską jazdę.
Wężą się, co? Bo jest continue fighting na koniec jeszcze.
Ok, pierwsza walka na lewym skrzydle Sebastiana dowodzącego Sasami. Lekka jazda rzymska przegrała w różnicy jednego punktu, ale ponieważ zaatakowana była przez warband saski, musiała się wycofać. Natomiast saski warband podąża za nimi i walka trwa dalej.
To zaznacz, że tam
Ok, druga walka, która wydarzyła się w centrum. Ten osamotniony warband, który zaatakował rzymską linię, nie miał za bardzo szans w starciu z Shieldwallem. Sasi zostali odepchnięci i wydzielony oddział rzymskich legionistów walczy z nimi dalej,
podąża za nim.
podąża, podążając za nimi i przepycha ich w stronę reszty saskiej armii. I z jednej strony Sasi przegrali, ale z drugiej strony przerwana, przerwany został battle line Rzymian tutaj w tym miejscu i nie tworzą oni już zwartej grupy.
To tworzy tak zwany ten żywy battle line, tak?
Ok, tak wygląda sytuacja w drugiej rundzie po walce.
W, w, w tym miejscu Warband został zatrzymany przez pomocniczą piechotę rzymską, natomiast tutaj jazda została przepchnięta przez Warband, ponieważ jednostki nie były w battleline i to pokazuje, jak ważny jest battleline, ponieważ gdyby Rzymianie byli w battleline, to walka zakończyłaby się remisem i nic by się nie stało, a w tej sytuacji jazda zostaje przepchnięta i pojawia się tutaj okienko dla asasów, żeby móc oskrzydlić Rzymian. Okej, w trzeciej turze dos-, doszło do dec-, decydującej walki. Szarżowała saska jazda i warbandy na linię rzymską. Wynik walki to piętnaście do dziesięciu, ponieważ Rzymianie tworzą battle line, dzielimy ten wynik przez dwa. Wychodzi nam w tabelce dwa lub trzy, ale ponieważ mamy tutaj atak warbandów, to liczymy tylko tabelkę niżej, czyli pięć sześć. Co za tym idzie, to skończy się wycofaniem Rzymian i muszą oni rzucać moralkę. Zobaczymy więc, co się stanie po rozstrzygnięciu wszystkich walk. Natomiast w drugiej walce między legionistami a warbandami nie wydarzyło się nic. Legioniści wytrzymali uderzenie. No i mamy tutaj po prostu kontynuację walki. I tak prezentuje się na razie całe pole bitwy. Bitwa rozdzieliła się na dwa fragmenty, na dwie części właściwie. Tam Rzymianie są powoli spychani. Jednostki pomocnicze Rzymian właściwie są powoli spychane przez warbandy.
Elite.
Wycofała się rzymska jazda, która została odbita. Natomiast tutaj w centrum legioniści trzymają szyk i nie dali się przepchnąć. Aczkolwiek nadchodzi tutaj coraz więcej sasów, więc może być ciężko. I lekka jazda również została zmuszona do odskoczenia i wycofania przez wojowników. I generalnie tak prezentuje się całe pole bitwy. W... I zaczynamy trzecią turę. No dobra, moi mili, czwarta rundzia, runda w trakcie. E, tutaj e, na lewym skrzydle drugiego <laughs> Sebastiana e, piechota pomocnicza jest cały czas spychała. Nie pomogło im nawet to, że zajęli pozycję na wzgórzu. Warband i tak ich doścignął i przepycha ich dalej. E, jazda rzymska, ciężka jazda rzymska e, formuje się do natarcia e, na wojowników saskich.
Na drugi warband.
Zobacz, jeżeli to im nie przyniesie sukcesu, no to tutaj może się to bardzo źle skończyć dla tej piechoty pomocniczej Rzymian. Jak widać, rozdzielenie od Legionu bardzo źle na nich podziałało.
Tutaj zasadniczo na razie bez zmian, Legion wciąż się trzyma.
Dopiero będzie.
Natomiast zaraz dopiero rozstrzygniemy walkę w czwartej rundzie i zobaczymy, co się wydarzy.
Tu niestety przy nich wodza nie mam, więc trudno.
W kolejnej walce legioniści zostali jednak przepchnięci i do Sasów dołączyły kolejne jednostki piechoty, także w piątej rundzie będzie już ciekawie. Tym bardziej, że tutaj kolejny oddział już zaczyna powoli się zbliżać do flanki rzymskiej. No i zobaczymy, co będzie dalej. Ok, mamy rundę piątą. Rzymska jazda spróbowała zaatakować tutaj warband Saski, ale się od niego odbiła i została zmuszona do ucieczki. No i zobaczymy, jak tutaj na tym skrzydle, myślę, że już decydujące starcie.
Token.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, to zobaczymy, bo on ma tam, wiesz.
Ok, reszta rzymskiej piechoty również wciąż jest spychana w kierunku krawędzi stołu i myślę, że tutaj powoli dochodzi już do końca walki. Nie sądzę, żeby się mieli Rzymianie podźwignąć z tego.
No, mogą się podzielić, jak rozwalam do końca ten warband.
W dodatku tu jeszcze jest jeden warband w pobliżu, który jeżeli oflankuje ich, to będzie już koniec.
No.
Ok, w piątej rundzie gra tak naprawdę dobiegła końca. Pomocnicza piechota rzymska, jeden z oddziałów został rozbity, reszta nie wytrzymała testu morale i się załamała, zaczęła uciekać. Został właściwie tylko jeden oddział, który utrzymał się na polu bitwy i postanowił poddać się Sasom. To samo wydarzyło się w centrum. Obydwa legiony pękły, nie wytrzymały testu morale i zaczęły uciekać, ścigane przez warbandy. Na lewym skrzydle, na prawym skrzydle Sebastiana lekka jazda rzymska wycofała się. Reszta Rzymian uciekła w kierunku obozów. I co przeważyło w zwycięstwie? Myślę, że jednak decydującym czynnikiem tej bitwy była siła saskich warbandów i słabość piechoty pomocniczej Rzymian, która na lewym skrzydle drugiego Sebastiana nie wytrzymało uderzenia. Zawiodła również rzymska jazda, która została szybko rozbita i pogoniona z bitwy. Próby kontrszarży zdały się na nic. No i tak zakończyła się nasza bitwa. Rzymianie rozbici uciekają w popłochu.